To jest Brandsit Audio. Słuchasz publikacji pod tytułem Cyfrowe zarządzanie kryzysowe. Nowy standard dla firm w niepewnych czasach. W świecie coraz mniej przewidywalnym geopolitycznie i gospodarczo, odporność przestała być modnym hasłem. Dla firm działających globalnie stała się niezbędną kompetencją. W ciągu ostatnich 2 lat cyfrowe zarządzanie kryzysowe przeszło poważną ewolucję. Od zestawu planów awaryjnych w segregatorze do chmurowych systemów SaaS integrujących dane, ludzi i działania w czasie rzeczywistym. I choć wiele organizacji wciąż opiera się na tradycyjnych narzędziach, coraz więcej firm zaczyna dostrzegać, że w obliczu rosnącej liczby zagrożeń, od cyberataków po niestabilność łańcuchów dostaw, inwestycja w cyfrową odporność staje się warunkiem przetrwania. Geopolityka jako stałe ryzyko operacyjne. Zamrożone łańcuchy dostaw, wojna handlowa USA-Chiny, ataki hakerskie powiązane z Rosją i wycieki danych z chińskich kampanii szpiegowskich to nie wyjątki, ale nowa norma, z którą mierzą się firmy. Polityka międzynarodowa wpływa na biznes równie silnie jak zmienność cen surowców. Taryfy celne nakładane z dnia na dzień czy ograniczenia eksportowe mogą zablokować produkcję lub opóźnić realizację kontraktu o miesiące. W takiej rzeczywistości plany kryzysowe z zeszłego roku tracą aktualność szybciej niż portfolio partnerów handlowych. Firmy muszą nauczyć się działać w otoczeniu permanentnej niepewności. I właśnie tu cyfrowe systemy zarządzania kryzysowego, szczególnie te dostarczane w modelu SaaS, zyskują na znaczeniu. Przewagę zapewnia nie tylko technologia, ale zmiana sposobu myślenia, z reaktywnego na proaktywny. Zarządzanie kryzysowe jako usługa. Nowoczesne platformy do zarządzania kryzysowego to więcej niż oprogramowanie, to infrastruktura decyzyjna. Umożliwiają nie tylko detekcję zagrożeń i szybkie powiadamianie interesariuszy, ale też symulację scenariuszy, zarządzanie zasobami i dokumentowanie działań w czasie rzeczywistym. W praktyce oznacza to, że firma może reagować nie na poziomie intuicji, ale danych, niezależnie od tego, czy kryzys dotyczy ataku ransomware, blackoutu, czy incydentu reputacyjnego w mediach społecznościowych. Sercem takich systemów są cyfrowe pokoje kryzysowe, środowiska robocze w chmurze, dostępne przez przeglądarkę, w których pracownicy mogą działać według przypisanych ról, procedur i gotowych scenariuszy. Uzupełnia je zintegrowany system komunikacji alarmowej z priorytetowym powiadamianiem i funkcją potwierdzania odbioru, eliminując chaos informacyjny w newralgicznych momentach. Technologia, która nie zawodzi, gdy zawodzą inne. Przewaga modelu SaaS nad rozwiązaniami lokalnymi staje się szczególnie widoczna w sytuacjach, gdy fizyczna infrastruktura IT ulega awarii. Dzięki redundantnym architekturom chmurowym, systemy zarządzania kryzysowego pozostają dostępne nawet wtedy, gdy główna siedziba firmy traci łączność lub ulega uszkodzeniu.
Standardy takie jak ISO 22301, ciągłość działania, czy ISO 27001, bezpieczeństwo informacji, są dziś już nie opcją, lecz wymogiem, szczególnie w sektorach regulowanych. Dodatkowym atutem jest możliwość integracji z istniejącą infrastrukturą IT, od systemów monitorowania po ERP. Dzięki temu informacje o zagrożeniach mogą nie tylko trafiać do ludzi, ale automatycznie uruchamiać zaprogramowane procedury, np. zablokować dostęp do systemu czy przesłać dane awaryjne do zapasowego centrum danych. Odporność jako kompetencja biznesowa. Największą barierą nie są jednak ani koszty, ani technologia, ale mentalność. W wielu firmach decyzje o wdrożeniu systemów zarządzania kryzysowego zapadają dopiero po incydencie. Tymczasem prawdziwa odporność nie polega na szybkiej reakcji, lecz na zdolności przewidywania i prewencji. Najlepiej przygotowane firmy łączy kilka cech. Jasność w ocenie ryzyka, determinacja we wdrażaniu zmian oraz gotowość do cyfrowego zarządzania kryzysowego jako procesu ciągłego, a nie jednorazowego projektu. Warto zauważyć, że presja rośnie nie tylko ze względu na wydarzenia geopolityczne, ale też oczekiwania regulatorów, partnerów i klientów. W niektórych branżach brak procedur reagowania na incydenty może oznaczać utratę kontraktów lub certyfikacji. Odporność staje się więc przewagą konkurencyjną, ale tylko dla tych, którzy potraktują ją strategicznie. Odporność nie jako opcja, ale obowiązek. Rzeczywistość biznesowa nie wróci do stanu sprzed kryzysów. Adaptacja, elastyczność i zarządzanie ryzykiem to dziś obowiązkowe elementy nowoczesnego zarządzania. Przyszłość należy do organizacji, które nie tylko reagują, ale potrafią antycypować i które traktują zarządzanie kryzysowe nie jako procedurę awaryjną, ale jako rdzeń swojej działalności operacyjnej. W epoce kryzysów cyfrowych i geopolitycznych zwinne, oparte na danych systemy SaaS to nie luksus, lecz konieczność. A firmy, które dziś nie inwestują w odporność, jutro mogą nie mieć już czego chronić.